Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More, witam was ze słonecznej Barcelony, jesteśmy na Lapomie czy prawdziwym raju dla dirtosów i dzisiaj powiemy sobie o 10 prawdach de-jumpingu. Zasada numer jeden. Dirt to nigdy nie jest jedna hopa. Dirt to co najmniej dwie hopy, a w przypadku bardziej ortodoksyjnych graczy to co najmniej trzy hopy. Jak widzicie wokół mnie mamy prawdziwy dirt, bo hop jest naprawdę dużo. Bo nie o to chodzi, żeby skoczyć jedną hopę, ale żeby lecieć rytm hopek. Prawda numer dwa. Dirt to nie jest po prostu hopa z dziurą. Hopa z dziurą to jest gap. Dirt to hopa, która ma ostre wybicie, Ostre lądowanie, co najmniej 45 stopni, a tak naprawdę co najmniej 50 stopni na wybiciu. No i takie lądowanie, które pozwala nam ładnie się wkleić, docifnąć i polecić dopiero kolejną hopę, więc. Dirt to nie z dziurą. z dziurą to gap, a dirt może być również stolikowaty, jeżeli ma odpowiednie kąty. Zasada numer 3. W dercie niewielkość hop określa ich trudność. Możemy mieć małe hopy, które będą bardzo trudne, możemy mieć wielkie hopy, które będą zdecydowanie łatwiejsze. Do większych hop na pewno trzeba mieć większe jaja, ale na przykład, żeby skoczyć mały rytm trolisowy na lapomie, to naprawdę trzeba mieć troszeczkę skilla. Zresztą zobaczcie sami, jak leci Piotrek. Zasada numer 4, skakanie w piasek, korę, rezi, gąbki, jest to miejsce do nauki trików, ale nie ma czegoś takiego jak kleje trik na miękko, kleje trik w piasek, kleimy trik na dercie, a w takich warunkach jak tutaj możemy się po prostu uczyć triku. Zresztą jeśli chodzi o triki to przechodzimy szybko do zasady piątej, zasada piąta to najpierw technika, najpierw styl, potem dopiero triki. Przede wszystkim chodzi o to, żeby ładnie, dobrze latać hopy, żeby dobrze się wklejać, dobrze wybijać, a triki są dopiero dodatkiem. Bez sensu jest w takim razie się nauczyć wiadra trików na jednej hopie, jeżeli nie umiemy skakać hopek. Uczmy się skakać hopy, a nie zaczynajmy od trików. I to jest prawidłowy kierunek. Prawda, dertu numer 6. Ciasne spodnie to nie tylko styl, o którym mówi Biblia dertu, ale to też zabezpieczenie ochraniaczy, żeby się nie przekręcały, bo mamy dodatkowo nie tylko ochraniacze. Ale też trzymanie podni. Prawda siódma jest taka, że Dead jumping to chyba najbardziej wymagający sport od Przygotowania toru od pogody, ponieważ na dercie nie pojeździmy, jeżeli pada deszcz, ale też nie, powie, nie polatamy, jeżeli nam świeci słońce prosto w oczy. No albo jeżeli wieje wiatr, bo wiatr naprawdę bardzo, bardzo przeszkadza na dercie, więc naprawdę może dertowcy nie są zbyt wymagający wobec życia, ale na pewno są bardzo wymagający wobec dertu. Za to prawda ósma jest taka, że sami dertowcy to najmniej wymagający sportowcy wobec sprzętu. Myślę, że ani szosowcy, ani na pewno cross kroskanterosy, nikt nie będzie jeździł na tak rozpadającym się rowerze, jak potrafią jeździć dertocy. Ja jestem bardzo mocno wymagający do, co do sprzętu dertowego, ale na takich śmieciowatych rowerach widziałem ludzi, którzy robią tak super rzeczy, że myślę, że to nie zdarza się w żadnym innym sporcie rowerowym. Der Jumping opiera się o płynność jazdy, dlatego zasada numer 9 mówi, że na hopach nie pedałujemy. Możemy pedałować na pierwszą hopę, ale pomiędzy hopami nigdy nie pedałujemy, bo jak pedałujemy to już nie jest d Prawda numer 10 jest taka, że dead jumping to w miarę trudny sport. I żeby dobrze skakać, trzeba odpowiednią ilość razy wyskakać hopy. Więc moim zdaniem, żeby w miarę dobrze skakać, trzeba co najmniej 1000 razy skoczyć hopę. To znaczy, że jeżeli mamy rytm, który ma 10 hopek, musimy skoczyć go razy 100, jeżeli mamy rytm, który ma 5 hopek, to musimy go skoczyć razy 50. I po tej ilości skoków już możemy mówić, że coś w miarę czujemy. Dlatego jeżeli. Chcecie dobrze skakać, to musicie skakać. To by było na tyle, jeżeli chodzi o 10 praw od derjumpingu z lapom. Jeżeli uważacie, że coś jeszcze jest bardzo ważne, to koniecznie napiszcie to w komentarzu i widzimy się przy kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!